Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was we wtorek czwartego tygodnia wielkanocnego. Posłuchajmy teraz, co dzisiaj Chrystus mówi nam do Kościoła Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który jesteś światłem rozjaśniającym nasze serca i umysły, prosimy Cię, przyjdź w imię Pana Jezusa Chrystusa i oświeć nasze serca oraz nasze umysły, abyśmy słuchając słowa życia zyskali to życie i spotkali się w tym słowie ze zmartwychwstałym Chrystusem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Z Ewangelii Świętego Jana. Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja daję im wieczne życie. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy.
I tak oto, moi drodzy, jesteśmy razem z Jezusem w świątyni i bardzo ciekawy zarzut ze strony Żydów. Szukają nieustannie dowodu na to, że On jest naprawdę Mesjaszem. I tak jak słyszeliśmy przed chwilą, nie wystarczą im dowody i znaki, czyny, których dokonywał, ale żądają czegoś jeszcze. Ale chyba sami za bardzo nie wiedzą dokładnie czego. I my, moi drodzy, też możemy popaść w bardzo podobną pułapkę, żądając znaku od Pana Boga, dowodu na Jego istnienie albo dowodu tego, że Jezus naprawdę jest Mesjaszem. Odpowiedź Pana Jezusa wydaje się bardzo jasna i precyzyjna. Moje owce słuchają głosu mego. Ja znam je, a one idą za mną. I znowu wracamy do owczarni, na zielone pastwiska, bo znowu pojawiają się temat owiec. Ale tak jest, moi drodzy, to jest właśnie prawda o Jezusie i o nas, o wspólnocie, jako o wspólnocie Kościoła. Przecież jeżeli ktoś jest z owczarni Jezusa, czyli jest otwarty, jest ochrzczony, ma serce gotowe do przyjęcia prawdy, to nie ma wątpliwości, żeby uznać, że Jezus jest naprawdę Mesjaszem.
Więc na koniec zadam Tobie również to pytanie, kim dla Ciebie jest Jezus? Czy Ty naprawdę czujesz, że jesteś z Jego owczarni? Czy nieustannie szukasz dowodów potwierdzających Jego bóstwo albo fakt istnienia samego Boga? Moi drodzy, modląc się na koniec tego krótkiego rozważania, ale również na początek naszego dnia, prośmy nade wszystko dobrego Boga, by właśnie uczynił nas otwartymi na działanie Jego łaski, by to o Tobie i o mnie mógł Jezus powiedzieć: On, ona są z mojej owczarni, dlatego idą za mną. Pomódlmy się, moi drodzy, na koniec.
Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy obchodząc zmartwychwstanie Chrystusa w pełni przeżywali radość z naszego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Życzę Wam, moi drodzy, pięknego dnia, słonecznego i radosnego. Bądźcie dumni z tego powodu, że należycie do owczarni Jezusa Chrystusa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.